Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj przychodzę z filmem, na który mnóstwo z Was, mnóstwo z Was pytało, czekało i dalej pytało, kiedy będzie. I po ponad roku przerwy przychodzę do Was z drugą częścią filmu Czytam Wasze ulubione książki. Jeśli ktoś nie wie, na czym ten film polega, tutaj akurat się troszeczkę zmienią mi zasady. Ja powiem, oczywiście powiem zmianę, ale chodzi właśnie w tym o to, że na Instagramie daję skrzyneczkę z ulubionymi waszymi książkami, wy mi piszecie wasze ulubione książki, no i ja tam wybieram e, dwie książki, e, które e, mam przeczytać, w sensie właśnie teraz będzie trochę inaczej, no bo w filmie rok temu robiłam tak, że losowałam w słoiczku, w sensie wszystkie książki spisywałam i później losowałam, ale w tym roku stwierdziłam, że chcę zrobić to troszeczkę inaczej, ponieważ ostatnio nie kupowałam książek i nie chciałam tego zmieniać i, i stwierdziłam, że jednak teraz jakoś mam mniejszy mood do czytania, dlatego zrobię sobie tak, że jedną książkę wezmę taką papierową, a drugą po prostu wezmę jako audiobook i sobie przeczytam. No i tym razem stwierdziłam, że to jednak ja sobie wybiorę te książki, no żeby było po prostu, wiecie, dla mnie, dla mnie wygodniej i po prostu no wolałam sobie wybrać, żeby wziąć jakąś z biblioteczki, no i jakoś po prostu poszukać sobie na BookBeacie czy gdzieś indziej, więc, więc tak, ale to dalej nie zmienia faktu, że to faktycznie są wasze ulubione książki i zaraz wam tutaj też wyświetlę jakby zdjęcia właśnie propozycji, żeby nie było, że was kłamię, chociaż mam nadzieję, że nikt z was tak nie pomyślał. Zaczęłam już czytać pierwszą książkę i są to Igrzyska Śmierci. O, tutaj macie, o, tutaj jest ta właśnie propozycja od pewnej osoby, Igrzysk Śmierci. Ja jestem już na stronie sto trzydziestej i powiem wam, ja chyba jestem jedną z ostatnich osób, które czytają Igrzyska. No tak serio, bo ja w ogóle jestem taką osobą i ja jestem z siebie mega dumna, że ja się strasznie broniłam przed filmami, przed editami, ja się broniłam przed wszystkim i ja powiedziałam sobie nie, najpierw mam przeczytać książkę i dosłownie filmu to może ja widziałam dwie minuty, a editów to nie wiem, ja może też widziałam z dwa, więc ja jestem z siebie mega dumna, że sobie niczym nie zaspoilerowałam, więc czytam Igrzyska Śmierci, no fabuły wam raczej mówić nie będę, ponieważ to jest naprawdę mega, mega popularna książka, no więc wam opowiadać nie będę. Jak na razie bawię się naprawdę całkiem fajnie, podoba mi się. Teraz będę już na etapie właśnie samych igrzysk, więc zobaczymy, jak będzie na tych igrzyskach, choć, bo nie ukrywam, to jest dla mnie najciekawsza część, jak jednak oni się tam nawzajem będą mordować, to może być naprawdę mega... No w sensie, ja właśnie mnie najbardziej właśnie w takich książkach zawsze ciekawił ten moment faktycznie, kiedy oni się muszą zabijać i mordować i tak dalej, no więc zobaczymy, jak to będzie zrobione. Co do audiobooka, to jeszcze sobie nie wybrałam, ponieważ y, było parę propozycji, w sensie, które znalazłam na BookBeacie, a jutro jedę do mojej przyjaciółki Kaliny i ona ma ogólnie, nie ma BookBeata, tylko ona ma chyba Storytel lub jeszcze coś innego. Y, I właśnie ja jej wysłałam właśnie wasze wszystkie screeny, no i ona tam poszuka, co ona tam ma na tej aplikacji do słuchania, więc na pewno coś będziemy słuchać właśnie z tych propozycji, od Was, ulubionych książek. Jeszcze nie wiem co, no ale oczywiście Wam opowiem. No i mam nadzieję, że właśnie te książki, które są Waszymi ulubionymi, staną się też moimi, może po prostu, może nie ulubionymi, ale przynajmniej lubianymi. No i tym pozytywnym akcentem zaczynajmy.
Hej, dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was na drugi update tego filmu. I jeszcze zanim zacznę opowiadać o tych dwóch e, moich książkach, e, to z góry powiem, że jeśli będę jakaś taka mniej bez, bez energii, albo będę czasami jakieś głupoty gadała, to z góry przepraszam, ponieważ e, jestem chora, mam zatoki, tutaj zatoki, mam stan podgorączkowy, mam katar, kaszel, <laughs> czuję się naprawdę dosyć słabo, dlatego no z góry, z góry przepraszam. I jeszcze sorry, jeśli ten kadr byłby trochę krzywy, ponieważ ja mam taki statyw, że jego się nie da ustawić idealnie prosto. Więc jeśli macie do polecenia jakieś takie <laughs> statywy lub taki stojak po prostu zwykły, gdzie to jest równo i wiadomo, że gdziekolwiek nie postawisz, będzie równo, jakby równo będzie telefon i nie będzie widać jakoś tak na bokach, to dajcie mi koniecznie znać, napiszcie mi, jeśli macie takie do polecenia. No ale dobra, już książki. Jestem na dwieście trzynastej stronie Igrzysk Śmierci. No, jestem już w większej połowie. Czytam to jakoś wyjątkowo powoli, ale to też pewnie ze względu na to, że no jednak byłam u mojej przyjaciółki, dlatego no tam nie czytałam za wiele, no oraz jestem chora, więc jakoś za dużej energii nie mam na czytanie. Jednak powiem Wam tak, ogólnie to nie zwala mnie to z nóg. Chodzi mi o to, że wiecie co, ja chyba miałam za duże wymagania co do igrzysk. W sensie ja oczekiwałam od nich czegoś lepszego, ponieważ ileż to książek jest porównywanych do igrzysk, ileż to o książkach się mówi, że mają vibe Igrzysk Śmierci i ileż to się mówi, że igrzyska są tak fenomenalne, tak świetne, tak wybitne, to ja jednak podświadomie miałam nadzieję na coś takiego wow, rozsadzającego łeb, banie, wszystko i podoba mi się, ale nie aż tak, jak myślałam, ale wydaje mi się, że to może być trochę spora wina moich oczekiwań, chociaż ja też może spodziewałam się trochę czegoś innego, bo ja się bardziej spodziewałam takiej y, brutalnej jatki. Tutaj nie ma jej aż tak dużo, w sensie jest dużo innego kombinowania, żeby zwolnić wrogów lub ich zabić, y, nie tylko patrząc na siłę lub po prostu na jakieś, wiecie, noże, łuki i tak dalej, albo przynajmniej ja jeszcze tego nie miałam, dlatego no nie wiem, zobaczymy, jak będzie dalej, zobaczymy, czy trochę coś się zmieni, ponieważ no jednak oczekiwałam od tych igrzysk czegoś takiego brutalniejszego, w sensie to są igrzyska śmierci, nie wiem, po prostu oczekiwałam takiego, co faktycznie pokaże mi, że wszystkie inne książki, które porównywały, po, zostawały porównywane do igrzysk, były niczym. Miałam taką nadzieję. Wczoraj czytałam dosyć sporo, w sensie przeczytałam czterdzieści stron, ale się wciągnęłam e, ponownie, trochę bardzo, <laughs> trochę bardzo, e, więc, e, więc fajnie. E, Jakoś za więcej takich rzeczy mam, nie mam do przemyślenia, no wiadomo, w sensie bardzo mi się podoba to, jak kmini bohaterka, Bo ciekawe jest to, w jaki sposób jest poprowadzona fabuła w tej książce. To jest bardzo dynamiczna książka, taka nie że podróż drogi, ale no taka bardzo ciekawa podróż z bohaterką. I wydaje, no na pewno wydaje mi się, że końcówka może być bardzo przykra, w sensie, no bo wiadomo, przywiązaliśmy się już do tego bohatera, może do tego, trochę do tego, do tego, a no wiadomo, tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem, czy tak będzie, no ale zwycięzcą igrzysk może być raczej tylko jedna osoba, no chyba że zaleci jakiś giga plot twist pod koniec, no ale coś mi się wydaje, że może być dosyć przykro na tej końcówce. Ale właśnie jak już mówiłam, bo trochę odbiegam od tematu, bardzo mi się podoba to, jak jednak ta, ta książka kmini. W sensie, jak główna bohaterka ma inne takie sposoby na przeżycie, o których ja bym nigdy nie wpadła na pomysł. To jest bardzo ciekawe. Podoba mi się kminienie, ale trochę mi się nie podoba kierunek tej książki. Ciężko mi to jakoś bardzo lepiej sformułować w słowa, więc mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Ale na pewno będę chciała, tylko jak skończę książkę, na pewno będę chciała się zabrać za film, bo jest szansa, że film trochę będzie bardziej dla mnie, będzie bardziej mi sprzyjał, ale słyszałam, że film ogólnie jest mega dobry, słyszałam, że, że naprawdę bardzo duża ilość książki jest zawarta w filmie, co już z góry jest wielkim plusem, no bo wiecie, ja bardzo nie lubię, jak w serialach czy filmach są zmienia- zmieniony wygląd bohaterów lub akcja i tak dalej, więc yy, tak, tylko informuję, że na pewno będę chciała oglądać film. No a teraz drugą książkę, którą zaczęłam, ja ją zaczęłam na wyjeździe właśnie do mojej przyjaciółki Kaliny. yy, I jeszcze Wam nie miałam jakoś okazji o niej wspominać, mogłam Wam wspomnieć właśnie, jak byłam u Kaliny, ale stwierdziłam, że tam chcę się w stu procentach skupić na tym, żeby dobrze się bawić, a nie żeby myśleć, czy nagrać jakiś update, czy nie. Ale jestem, ale już tak mówiąc, jestem w pięćdziesięciu czterech procentach Cmentarza Osobliwości. To jest dosyć długi audiobook, bo ona chyba szesnaście godzin, więc zostało mi jeszcze z dziewięć godzin do przesłuchania. Mam nadzieję jednak mimo wszystko, że zabiorę się w bardzo bliskim czasie. Fajnie by było, jakbym jeszcze na feriach skończyła, tym bardziej, że będę siedziała parę dni dłużej w domu przez moją chorobę, więc fajnie by było, jakbym skończyła jeszcze na feriach, fajnie by było, jakbym, nie wiem, ogarnęła jakieś puzzle lub coś innego, bo ja mam też taki problem, że właśnie chciałabym go bardzo słuchać, ale trochę nie mam jak. W sensie, wczoraj chciałam przed spaniem, ale zasnęłam, <laughs> jak słuchałam audiobooka, ale ustawiłam sobie e, minutnik, w sensie, że po paręnastu tam minutach się wyłącza, więc mi się wyłączył, na szczęście nie przesłuchałam całego, ale muszę znaleźć moment, w którym skończyłam. No ale będę właśnie sobie chciała jakoś ogarnąć coś, żebym jednak no skończyła tego audiobooka, yy, ale może to być o tyle ciężkie, że mnie tak średnio interesuje jakieś układanie puzli, robienie haftów diamentowych i tak dalej, więc zobaczymy, jak to będzie. No ale już się trochę rozgadałam, a Wam nie powiedziałam jeszcze w ogóle o fabule i tego, co ja sama uważam. Mamy tutaj historię bohatera, który nie pamiętam, jak miał na imię, ale jego historia polega na tym, że yy, on w mieście jest takim, jakby pomaga takim trochę zbirom, bym powiedziała, w sensie takim osobom, które trochę prawdopodobnie coś nielegalnie robią lub którzy mogą się bardzo łatwo kogoś pozbyć na zawołanie. I właśnie w pierwszych scenach naszej historii Główny bohater zostaje pobity właśnie przez osoby, z którymi kiedyś pracował, ponieważ ktoś kiedyś powiedział o nim jakąś nieprawdziwą rzecz. Ci ludzie to łyknęli, prawdopodobnie nieprawdziwą. Ci ludzie to łyknęli, no i ma on zostać zabity, jednak udaje mu się uciec i trochę nie wie, gdzie uciekać, ponieważ jest poszukiwany, nikt go nie chce, ponieważ boi się, boją się, że on sprowadzi na nich kłopoty, więc musi sobie trochę radzić sam. No i kiedy przychodzi na sekundę, na sekundę do swojego domu, puka do niego pewien człowiek, który mówi mu: ej, słuchaj, bo jest taka sprawa, ty jesteś spadkobiercą, chyba dziedzicem, dziedzicem pewnego typa, który ma wielki dom, taką rezyden- rezydencję, ma mnóstwo pól, łąk, ma tak naprawdę ogromne ziemię i no jesteś dziedzicem, więc jedź tam i tam mieszkaj. I on myśli sobie, wow, jak, w sensie to jest coś niesamowitego, że coś takiego spadło na mnie akurat w momencie, kiedy tak bardzo tego potrzebowałem. On się pytał o haczyk, ten mówi mu, że nie ma haczyka. No i twierdzi, że no dobra, to jadę. No i tam przyjechał, no ale jak się możemy domyślić, okazuje się, że haczyk jest, ponieważ yy, wydaje mi się, że ta książka jest oparta na jakiejś mitologii, może słowiańskiej, nie powiem wam w stu procentach, albo to jest zmyślone przez samą autorkę, yy, nie powiem wam w stu procentach, ponieważ yy, no nie znam się na mitologii słowiańskiej, ja tylko głównie w greckiej tam yy, jestem i interesuję się nią. No i okazuje się, że tym haczykiem jest pewien cmentarz, który jest właśnie na posiadłości tych pól i łąk i tak dalej. No ale okazuje się, że to nie jest byle jaki cmentarz, ponieważ jest to cmentarz dusz. To są dusze, które w nocy przejawiają się w potwory, w potwory, które da się kontrolować, jednak trzeba pilnować tego cmentarza codziennie, sprawdzać, czy wszystkie zabezpieczenia są tak da- i tak dalej. Trzeba karmić te potwory, tak naprawdę te dusze. No i nasz główny bohater musi to robić, ponieważ nie mogły one uciec z tego cmentarza, ponieważ no jeśli by uciekły, to mogłyby zrobić bardzo duży zamęt i jak w miasteczku, które jest niedaleko właśnie rezydencji naszego głównego bohatera, jak i na całej reszcie świata, dlatego musi on codziennie w nocy chodzić z pewnymi oczywiście paroma innymi osobami, no i sprawdzać ten cmentarz, pomagać, ale też w ogóle on może widzieć te potwory tylko wtedy i inni mogą je widzieć, tylko wtedy, jeśli on w pewnym miejscu da swoją krew, a są to potwory widoczne tylko faktycznie wtedy, jeśli to jest krew prawdziwego dziedzica, więc mamy zapewnione od razu, że jest on dziedzicem. No i w sumie tak wszystko się zaczyna. Dosyć wam się rozgadałam, ale podoba mi się to, że wam się tak rozgadałam na temat tej fabuły. Ja wam powiem, że to mi się bardzo podoba, w sensie to jest moje pierwsze spotkanie z twórczością Pauliny Hendel. Wiem, że ona jest bardzo wychwalaną autorką, no dlatego byłam ciekawa, co tutaj się potoczy. I jak na razie powiem wam, że bardzo mi się podoba sam wątek tych cmentarzy. Bardzo mi się podoba to, że główny bohater ciągle odkrywa nowe potwory, na jakim poziomie te, te dusze, Dusze aka potwory, to, że jednak on nie wie, czego się po nich spodziewać, ciągle się o nich uczy czegoś nowego, sam odkrywa różne rzeczy, jak można je trochę bardziej powstrzymywać i tak dalej. Widać, że jeszcze nie wiemy o wielu rzeczach tutaj, które są. Widać, że jest tutaj mnóstwo tajemnic, ponieważ jest oczywiście jeszcze parę takich trochę istotnych wątków, ale no nie będę Wam o nich mówiła, bo one są na tyle skomplikowane, że zajęłyby mi one jeszcze parę dobrych minut opowiadania. No ale ten cmentarz mnie bardzo pozytywnie zaskoczył, ponieważ jakoś jakoś wewnętrznie szukałam takiej książki, gdzie właśnie będzie tyle takich potworów i trzeba będzie sobie z nimi radzić. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i to jest bardzo dobra fantastyka, na której naprawdę świetnie się bawię. Bardzo mi się podoba też sam motyw dworku, też tutaj jest takie duże budowanie relacji, ponieważ no w tym dworku oczywiście ktoś się musi zajmować mieszkaniem, jedzeniem i tak dalej, no i oczywiście są tam osoby, które tam pracują i bardzo mi się podoba budowanie relacji głównego bohatera z nimi, ponieważ na początku oni byli sobie nawzajem bardzo nieufni, oni się bardzo nie lubili i byli tacy od siebie trochę odsunięci, ale podoba mi się to wreszcie, że z każdą chwilą ich relacje trochę bardziej się zawężają i no jednak są takie coraz bardziej ciekawsze i milsze i no ogólnie to jest naprawdę bardzo dobra książka, nie spodziewałam się po niej jednak takich fajnych rzeczy. Bardzo mi się podoba w sumie charakter bohaterów, ponieważ co prawda niektórych troszeczkę jeszcze nie rozróżniam, ale charaktery mają dosyć mocno widoczne i naznaczone, dzięki czemu mniej więcej możemy się spodziewać, jak jakiś bohater zareaguje, co no, jest mega fajne i bardzo mi się podoba, no bo wiadomo, o, jeśli chodzi o kreację bohaterów, to ja zawsze bardzo na to patrzę. I chyba więcej takich rzeczy nie mam do powiedzenia co, co do Cmentarza Osobliwości. Na pewno Wam jeszcze dam update, jak już skończę, albo jeszcze w połowie. Zobaczymy, czy coś się wydarzy takiego przełomowego, że będę musiała Wam przed końcem tej historii jeszcze coś dać, opowiedzieć. No ale tak, bardzo mi się podoba, no jak już mówiłam, chciałabym za niedługo się zabrać do dalszego słuchania. A wy mi dajcie koniecznie zna... A właśnie, tutaj jeszcze ten komentarz, w sensie ten... to okieneczko o Cmentarzu Osobliwości chcę wam pokazać, żeby nie było, że sobie sama wybrałam czy coś. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek. Może macie podobną opinię do mojej, chociaż może dajcie znać pod koniec, jak usłyszycie moją końcową opinię, ponieważ może się jeszcze wiele w tej kwestii pozmieniać. No i tak, ja się z wami żegnam. My się prawdopodobnie widzimy za trzy, cztery, pięć dni. Nie mam pojęcia. Dla was to będzie sekunda, dla mnie właśnie dłuższy czas, ale wam bardzo dziękuję, no i do dalszego oglądania. Nigdy nie wiem, jak kończyć te update'y.
Dzień dobry, zapraszam na update numer trzy. Chyba. Nie jestem pewna, chyba na trzeci update lub drugi, lub czwarty. Nie jestem pewna, ale poświęć, jeszcze zanim update, poświęćmy chwilę na to genialne światło, bo jest ono <laughs> tak wybitne, w sensie ja się tak cieszę, że słońce już po prostu wyszło, bo kiedy jest słońce, życie staje się lepsze, po prostu nagle y, uważasz, że jesteś ładniejszy, Yy, po prostu masz lepszy humor, chętnie się wstaje do szkoły. I może to też dlatego, <laughs> że zwolniłam się z dwóch ostatnich lekcji, w sensie no nie mogłam na nich być, no ale po prostu mnie na nich nie ma i po prostu dlatego mam też może humor lepszy, nie wiem, ale po prostu też jak jest, jak jest telefon i jak mogę do was nagrywać i nie musi być sztucznego światła, to jestem tak szczęśliwa. E, dlatego tak, tutaj sekundka była właśnie mojego zachwytu nad światłem, a teraz już książki. Ostatnio jak wam y, chyba robiłam update, to jeszcze nie skończyłam Igrzysk Śmierci, nie wiem, ponieważ ten update był dosyć dawno temu. E, dla was nie, dla mnie jakieś, nie wiem, pięć sześć dni temu, chyba jeszcze wtedy, kiedy byłam chora. Skończyłam Igrzyska Śmierci, jak, no już jakiś czas temu, jak wam mówiłam, oceniłam e, Igrzyska na cztery gwiazdki. To są dla mnie e, bardzo solidne cztery gwiazdki. Oglądałam też film, ale to o filmie nie będę tutaj za wiele mówiła. Ogólnie to całokształt całkiem mi się podoba. Uważam, że trochę ten sam moment igrzysk mógł być troszeczkę dłuższy i bardziej rozwleczony. Też, nie wiem, oczekiwałam troszeczkę właśnie takiej większej brutalności jednak w tych książkach. Bardzo mi się podoba to, że jednak bohaterka nie, za... nie wiem ile wam mówiłam w tamtym update'cie, we wcześniejszym, więc jeśli się powtórzę, to yy, przepraszam, postaram się tutaj zwięźlej na temat. Bardzo mi się podobało tutaj to, że bohaterka nie zapomniała, kim jest i no faktycznie jednak wspomina te rzeczy z dawniej i wspomina te umiejętności, y, którymi jednak obsługiwała się wcześniej, no i jednak mimo tego, że przez pewien czas ma naprawdę dużo, dużo jedzenia i tak dalej, oczywiście jeszcze ten czas przed igrzyskami, no to jednak nie zapomina, kim tak naprawdę jest i jak wyglądają jej faktyczne realia. Co do samego wątku romantycznego, nie jestem jakoś nim mega podjarana i jakoś nie, nie dopingowałam bohaterom. Chyba Katniss podoba mi się bardziej jako ten typ samotniczki, jako typ osoby, która nie potrzebuje nikogo, a jeśli tak, to po prostu kogoś, kto jej przypomina młodszą siostrę lub po prostu bardziej przyjaciela niż kogoś, z kim miałaby bardziej tworzyć wątek romantyczny. Zakończenie było takie, że powiem wam, że ja się go nie spodziewałam się go, nie spodziewałam się go, a bardzo mi się spodobał, ponieważ pokazuje dużo takich względów politycznych, co naprawdę bardzo mi się podobało. Jednak to, że jak się już dzieją jakieś rzeczy, to nie zmienia faktu, że polityka polityką i do niektórych rzeczy nie powinno się mówić, ani robić i tak dalej. Był, bo to, to jest bardzo ciekawy wątek. No i ogólnie też samo zakończenie, takie ostatnie dwie strony. No, nie spodziewałam się po prostu ich. Chyba to miało zostać stworzone w stylu tego, że no jednak musimy sięgnąć po kolejny tom. Po takim zakończeniu ja nie odczuwam jakiejś takiej większej potrzeby. Też nie wiem, co się dzieje w kolejnych tomach, ale nie wydaje mi się, żeby tam już miały być w kolejnych tomach igrzyska. Wydaje mi się, że to już będzie bardziej ogólnopolitycznie, ale nie wiem, może się mylę. Jeśli się mylę, to na, mi napiszcie w komentarzach. Jednak uważam, że dobrze, że akurat sobie wybrałam tą książkę i rozumiem, dlaczego czyjaś z Was jest to ulubiona książka, dlaczego tak uwielbiacie igrzyska. No ponieważ mimo tego, że oceniłam je na cztery gwiazdki, całkowicie rozumiem ich fenomen. Oczywiście jest parę rzeczy, które mi się trochę mniej podobało. Uważam, że właśnie niektóre rzeczy mogły zostać Trochę lepiej opisane, trochę dłużej, a niektóre mogły być troszeczkę krótsze. Dlatego no, jestem ciekawa, ile z Was faktycznie ulubionych książką są Igrzyska, ponieważ osoba napisała mi tylko jedna w tej skrzynce, co Wam dawałam, ale wydaje mi się, że z większości Was oglądających ktoś też może bardzo lubić Igrzyska. Jeśli nie czytaliście, no to oczywiście polecam, no bo jednak te Igrzyska, no to wiecie, to już jest po prostu książka w stylu takiego, powiedziałabym, że za niedługo pewnie klasyku, taki klasyk dystopii. Więc no oczywiście warto się zapoznać, wydaje mi się, że Wam też się powinno spodobać. No i jestem ciekawa tego kolejnego tomu, nie ukrywam, ponieważ yy, no, no i po prostu jestem ciekawa, co tam się będzie działo, czy tam jak dalej będą igrzyska, czy coś jednak innego się wydarzy, ale z tego, co widziałam na Goodreadsie, drugi tom yy, dostaje o wiele więcej pozytywnych opinii, więc no jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. A teraz y, co do Cmentarza Osobliwości, przesłuchałam już trochę więcej, jestem chyba w siedemdziesięciu około czterech procentach, y, nie jestem w stu procentach pewna, ale tak mi się wydaje. Troszeczkę, nie ukrywam, ta druga połowa zaczyna mi się dłużyć. No, no nie wiem, już powiem Wam, że już wolałabym iść bardziej w stronę końca. Nie wiem, czy to dlatego, że tak rozłożyłam to trochę słuchanie na dłuższe, dłuższą część, ale jednak no, nie wiem, zostały mi chyba jeszcze cztery godziny i nie wiem, co ma się jeszcze takiego wielkiego wydarzyć na tych czterech godzinach. Mogłoby to się już, jak dla mnie, po prostu kończyć, zaczyna mi się to powoli dłużyć, ale styl pisania bardzo mi się podoba, bohater też jest bardzo ciekawie stworzony, ogólnie ten cały świat jest bardzo ciekawie stworzony i wyrekreowany, ale to chyba nie będę Wam mówiła nic więcej niż Wam mówiłam w poprzednim update'cie. No po prostu troszeczkę mi się dłuży, ale zobaczymy, może coś mnie jeszcze zaskoczy, może jeszcze się pojawi jakiś wątek, który mnie bardziej wciągnie i zaciekawi, no zobaczymy. Mam nadzieję, że te cztery godziny słuchania nie będą mi się dłużyły. Ja do Was już przyjdę prawdopodobnie z update'em końcowym, jak, przy, jak skończę słuchać Cmentarz Osobliwości. No i co, jak ja Wam mówiłam, nie umiem kończyć tych update'ów, więc papa do... Y, papa. Dla mnie za prawdopodobnie jakieś trzy cztery dni, dla Was za sekundę. Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę tutaj na zakończenie tego filmu. Nagrywałam już to zakończenie parę dni temu, ale jakoś tak, nie wiem, moim zdaniem było trochę w nieładzie, bym powiedziała, a poza tym dzisiaj mi fit tak fituje, w sensie <laughs> przypięłam, jak wróciłam do domu gwiazdki, ale tak to mi jakoś zmieniło postrzeganie tego fitu, że to hit. No ale tak, przyszłam do Was z ostatnim update'em, który będzie trochę wyjaśniający, ponieważ podjęłam parę dni temu taką decyzję, że nie chcę kończyć Cmentarza Osobliwości. Zostało mi mało, bo zostało mi tam chyba dwie godziny piętnaście, ale ja tylko <laughs> myślę, że ja muszę przesłuchać dalej Dwie godziny, to mi się aż po prostu odechciewa tego robić, naprawdę. Nie wiem, co się stało z tą drugą połową, ale jakoś ta druga połowa totalnie mnie mnie wkręciła, zaciekawiła i jakoś tak nie mam w ogóle na nią ochoty i po prostu jak ja to, me- jak ja to słucham, to już po prostu zastanawiam się, kiedy będę mogła to wyłączyć, żeby to miało jakoś ręce i nogi, więc stwierdziłam, że nie mam co się męczyć, tym bardziej, że no miałam nadzieję naprawdę ogromne, że ta książka mi się spodoba. Może mniej mi się podoba ta druga połowa, bo jednak nie słucham jej z moimi dziewczynami. Może to był, jest główny powód i też wiecie, wtedy tak naprawdę tą pierwszą połowę, czyli takie, nie wiem, około sześć godzin mniej więcej, przesłuchałyśmy tak naprawdę prawie na raz, ponieważ układałyśmy puzzle i może to też wpłynęło w dużym stopniu, że jednak, no wiecie, wtedy słuchałyśmy tego po prostu naraz, jednym ciągiem i nie robiłyśmy takich przerw, a teraz jak czytam sama, to właśnie tak jest trochę inaczej, bo nie mam zbytnio kiedy się zmobilizować i przeczytać i przesłuchać tego do końca. Także ja robię raczej D N F na tej książce, może do niej jeszcze kiedyś wrócę. No przykro mi jest, nie ukrywam, no ale mam nadzieję, że rozumiecie mnie, że po prostu mimo, że powiedziałam, że przeczytam <laughs> ulubioną książkę, bo to jest w ogóle chyba moja przyjaciółka właśnie Kalina mi tam wpisała ten cmentarz. Mimo tego, że jednak mówiłam, że to przeczytam, to mam nadzieję, że rozumiecie mnie, że po prostu zwyczajnie w świecie nie chcę się męczyć. Także ten, jednak mimo tego, że ten cmentarz osobliwości był trochę niewypałem, to jednak patrzmy też na pozytywy, ponieważ przeczytałam Igrzyska Śmierci. W końcu przeczytałam tak ważne dla każdego Igrzyska Śmierci oraz oceniłam je na cztery gwiazdki, więc to naprawdę jest dużo i fajnie, bo może gdyby nie ten film, to mogłabym jeszcze za Igrzyska sięgnąć jeszcze później. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie znać, jeśli byście chcieli jeszcze kiedyś taki. Ja się będę z Wami żegnała. W ogóle fun fact, od osta- ostatniego update'u minęło naprawdę mnóstwo czasu i dlatego ten film latuje tak późno, bo ja go zaczęłam nagrywać chyba w lutym, a mamy... Co mamy? My mamy kwiecień? Tak, my mamy kwiecień. Znaczy chyba go zaczęłam na- nagrywać w lutym, może albo w marcu, albo w, luty, w lutym, nie jestem pewna. No, ale jak widzicie, to, że sama nie wiem, <laughs> kiedy go nagrywaliśmy, to naprawdę oznacza, że nagrywaliśmy go dawno. Dlatego już e, kończąc, mimo tego małego niewypału, jeśli chodzi o, o cmentarz osobliwości, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. E, życzę Wam miłego dnia, bądź nocy, trzymajcie się, cześć!